Manifestacja SP i jedna rzecz, której nie rozumie internet. Po pierwsze, jak będzie po pierwsze, to prawdopodobnie będzie również po drugie, natomiast chodzi o jedną rzecz. Po pierwsze, manifestacja to jest prowadzenie swojego życia, stwarzanie swojego życia. Możesz to robić świadomie albo nieświadomie. To, jak myślisz, to, jak się czujesz, to, jakie wybory podejmujesz, to, w co wierzysz, to, jak rozciągasz swoje kapacitety, pojemności mentalne, emocjonalne, to wszystko jest manifestacja. No i teraz mamy manifestację SP. SP to jest Specific Person, szczególna osoba, czyli taka osoba, która przypadła Ci do gustu i z którą akurat chcesz współtworzyć życie, najprawdopodobniej być w związku, na tą osobę reagujesz i bardzo, bardzo chcesz, żeby ona reagowała również na Ciebie. Musimy zrozumieć korzenie, podstawę tej sytuacji, jaką jest manifestacja SP. Zazwyczaj ten SP Cię odepchnął, nie chce, zdradził, ma third party, powiedział, że nie kocha, rozmyślił się, twoja energia go nie kręci. Powiedział ci to wszystko w twoje oczy, a ty dalej jesteś sfiksowana na tej osobie. To oznacza, że to, jak manifestujesz swoje życie i to, na czym się skupiasz w relacji, to znaczy, że skupiasz się na braku i skupiasz się na niedostępności i w ogóle do ciebie nie dociera, że ta osoba ci to powiedziała, tylko wciąż stawiasz ją na piedestale. Podwaliną każdej manifestacji jest detachment, czyli nieprzywiązywanie się. Niektórzy coachowie mówią, że da się zmanifestować wszystko i teoretycznie jest to prawda. <clears throat> Trzeba byłoby się kompletnie odsunąć od sytuacji, ale kompletnie i w środku, wewnątrz, w ciele podnieść poczucie wartości, stworzyć wspaniałe historie, ale przede wszystkim zająć się swoim życiem, przestać operować z braku. W 99% przypadków ta osoba, która wcześniej była tu w twoim życiu z tego braku, która nie chciała ciebie jako człowieka, która w ogóle nie była do ciebie przyciągana, ta osoba najczęściej odpadnie z twojego życia. Przestanie ci się podobać, bo tak jak wcześniej powiedziałam, fundamentem i korzeniem tego, że ludzie chcą manifestować kogoś, kto ich nie chce, jest potrzeba bycia wybranym. Często nie chodzi o tych ludzi, bo ci ludzie na przykład mają Jakieś tam rozchełstane social media, piszą z innymi osobami, sypiają z innymi osobami, nie mają pracy, nie mają pieniędzy, nie są zainteresowani, w ogóle nie macie wspólnych wartości. Więc sfiksowanie się na kimś takim to nie jest sfiksowanie się na samej osobie, tylko jest to sfiksowanie się, wielka, wielka potrzeba bycia wybraną. I ja rozumiem, że to gonienie króliczka, ta dopamina, adrenalina, ta potrzeba udowodnienia sobie, że jesteś wybrana, jest czasami te emocje i hormony, to wydaje się, jakby to było najbardziej atrakcyjne, co jest w życiu, ale jak zrozumiesz szczerze, czy chcesz tej osoby, czy chcesz być wybrana i zaczniesz wybierać siebie, wróci ci glow up, wrócą ci energie witalne, zaczną się otwierać przed tobą inne potencjały, zaczniesz być magnetyczna, zaczniesz być sobą, zaczniesz spędzać czas w innej energii, twoje życie polepszy się pod każdym względem i również to jest przy okazji podstawą do zmanifestowania potencjalnie SP. Natomiast jeżeli chodzi o SP, nie może ten ktoś być ważniejszy niż to, jak jesteś traktowana. Jeżeli ja chcę relacji, w której jestem kochana i wybrana, to pod żadnym, ale podkreślam, absolutnie żadnym względem nie mogę być dostępna, ani godzić się, ani marzyć o kimś, kto mnie odrzuca. Jeżeli tego nie widzę, jeżeli to w ogóle nie robi mi to znaczy, że na pewno jest to potrzeba bycia wybraną, że tam rządzi jakiś fragment, styl przywiązania, czyli ego, że to i tak wszystko psu na buty. Szybciej osiągniesz sukces, satysfakcję, radość, glow up i otworzą się przed tobą niesamowite potencjały. Zaczniesz żyć swoje życie, szybciej odzyskasz poczucie wartości i stąd namanifestujesz, będziesz miała ochotę na różne inne rzeczy, ale najpierw ty musisz sobie wytłumaczyć. Aha, <clears throat> on powiedział to, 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 to i to, ponieważ siebie kocham, jestem dla siebie najważniejsza i zasługuję na to, na to i na to, to nie jestem na to dostępna. I później, jak będziesz manifestować, bo czy jego, czy nie jego, czy innego, czy pieniądze, czy coś innego, to to wszystko musi wypływać z przekonania I know who I am.
Ja wiem, że na wszystko najlepsze zasługuję. I żyję już żywo, żywo, żwawo. Żywo, żwawo to nie znaczy, że musisz skakać i nie możesz czuć emocji, tylko właśnie prawdziwa. Nie jesteś prawdziwa, kiedy siedzisz taka zamulona i patrzysz w ściany i zastanawiasz się, gdzie jest ten SP i co trzeci tarot ci mówi, że on cię kocha, ale jeszcze się zastanawia. Takie oglądanie tarota i poleganie nad czymś takim, zwłaszcza na tych takich tarotach, które są publiczne dla wszystkich, to jest siedzenie w braku, karmienie swojego ego, <clears throat> produkowanie sztucznej dopaminy i przyciąganie jeszcze więcej braku. Wstań, kochana, wyjaśnij, musisz to sobie wyjaśnić ze sobą. To jest wewnętrzny dialog. Dasz radę. Możesz czuć całe spektrum emocji. Musisz nauczyć się zarządzać swoim fokusem. Wiesz, jak mówią? Pay with attention. Płacisz swoją uwagą. Twoja uwaga to jest jedyne, co masz w tym życiu. To nie ma, nic innego nie posiadasz. Wszystko inne jest tymczasowe. Od początku do końca masz uwagę. I dlatego twoja uwaga jest rozchwytywana <clears throat> w social mediach na przykład, ponieważ tam, gdzie dajesz uwagę, to to rośnie. Jeżeli dajesz uwagę na SP, a nie na siebie, to rośnie twój brak. Jeżeli dajesz uwagę na kogoś, kto cię odrzuca, to rośnie twój brak poczucia wartości. Trzeba przełamać ten pattern, to może być chwilowo takie, ale przełamać ten pattern, skupić się na sobie, zacząć mieć z tego naprawdę taki żywy, witalny fun, żeby to nie było, wiesz, przesunięcie suwaka z dumy, z braku na dumę. Nie, z braku na obfitość. <clears throat> Z braku na obfitość. Ja wiem, kim jestem, wiem, na co zasługuję, zasługuję najlepsze. Stwórz sobie tą historię i daj sobie to, co najlepsze. Daj sobie tą całą uwagę. Zacznij robić to, co zawsze chciałaś robić. Ćwiczyć, chodzić na spacery, tworzyć social media, wspierać innych ludzi swoją transformacją, tym, co już wiesz, swoim doświadczeniem. I zamknij drzwi temu, co nie jest tym, co chcesz. I to jest najszybszy <laughs> sposób na manifestację. Dobrą manifestację dla ciebie. Bo jak ty jesteś uzależniona i lgniesz tam, gdzie cię nie chcą, to chwilę potrwa ta twoja przemiana. Ta przemiana, ta praca nad self-konceptem będzie wymagała od ciebie przestać się godzić, chcieć, czekać na kogoś lub na coś, co mnie nie chce.
Powiedzieć papa. Jeżeli chcesz popracować nad swoim fokusem, przenieść całą energię do siebie, stać się prawdziwa, magnetyczna, umieć wyciągnąć się z każdej mentalnej burzy i kryzysu, zacząć naprawdę zarządzać swoją energią, tworzyć, zajmować się sobą, to spójrz w opis.